Tu Electronic Beats. Muzyka, lifestyle, technologie. Tanecznym bitem program doładowuje T-Mobile Electronic Beats. Ekipa Electronic Beats regularnie odwiedza najlepsze muzyczne eventy. Niedawno sprawdziliśmy trzy wydarzenia w Warszawie. Najpierw wpadliśmy na nasze własne targi płyt winylowych, czyli Electronic Beats Record Fair, które odbyły się na Placu Zabaw. Kilka godzin później tańczyliśmy już w Iskrze na mini festiwalu o nazwie Teleport, na którym wystąpiła spora dawka zagranicznych gwiazd Stanton Warriors, Noir oraz B Z P i Boston Bun. Było bardzo dobrze muzycznie i kolorowo, ale prawdziwe tłumy spotkaliśmy na ostatnim z naszych przystanków, odbywającym się po sąsiedzku Lost Pool. Impreza została wyprzedana, choć w programie próżno było szukać zagranicznych gwiazd. Dlaczego ludzie przyszli właśnie tutaj?
Tutaj jest świetna atmosfera, jestem tutaj trzeci raz, świetna muzyka, świetni ludzie, klimat.
Przez e, kolegę.
Znajomi, tak, znajomi, zdecydowanie znajomi, ale jest super, nie żałuję, jest naprawdę fajnie.
Dokładnie. No.
Tyle od nas. Po więcej wpadnijcie na electronic beats kropka p l. To było Electronic Beats. Tanecznym bitem program doładowuje T-Mobile Electronic Beats.